To jest? No, nie widać. Jest umyta. 1 euro. Co takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie, jak... Siemanko, ja jestem Miłosz, a wy jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz. Tu jest jeszcze dzisiaj ze mną, tam jest Artur, a tutaj jest Karol. Idziemy na plażę w Scheveningen szukać, patrzeć, co ludzie zgubili, bo była naprawdę piękna pogoda. I zapraszam do pierwszych znalezisk. <laughs> No bogato, pierwsza monetka. <laughs> Jest 20 centów.
Jakie masz wielkie sito.
<laughs> Kurczę, nie uwierzycie, ale znalazłem teraz całe piwo. Myślałem, że jest po prostu puszka. Jak je wyciągnąłem, to dziurkę zrobiłem. I właśnie niech se wylatuje. Do następnego. No i słuchajcie, podeszłem do linii brzegowej na mokry piasek. O. I mam tu jest monetka. 20 centów. Z wody. <laughs> No ładnie. Do następnego. No i znowu kopniemy na żywo. 87. <laughs>
Can I see?
Ja, ring.
Oh my god, nice. How much this?
Silver.
How much is this?
Ik weet niet.
So
Is voor mij privé. <laughs> Ja.
Haha.
Ah, nee, is niet zilver. Mes,
No.
koper.
But is all good.
Ja. Nice, hè?
Yeah.
<laughs> Ja. Okej. No, jak widzicie, ale myślałem, że jest srebrny, ale nie jest srebrny, jest miedziany.
Thank you.
Okej, duj, duj. Miedziany. Tu chłopaki się pytali, co znalazłem, a ja mam pierścionek. Nie widzę ani Artura, ani... <laughs> Haha, ale jest super. Jest biżuteria. Jest dobrze. Już ludzie coś pogubili.
No i mam kolejną dwudziestkę. Co to ludzie nie noszą innych nominałów, tylko dwudziestki? Do następnego. No i słuchajcie, jeszcze koło tej dwudziestki były trzy sygnały, trzy dziesiątki. Łącznie z jednego miejsca 50 centów. Jest pierwsza dwójeczka, ale ślicznie. Pierwsza ślicznie biła. Do następnego. No i słuchajcie, teraz zrobimy na żywo w sicie. O, co to? Od jakiegoś zamka. W sumie nie od zamka, tylko od... Nie wiem od czego to jest. O wapo, od papierosa. Bateryjka. Czy ciul wie co to jest. No, coś od papierosa. Do następnego. I słuchajcie, mam kolejny pierścionek. Jest kolejny pierścionek. I to może być sreberko, ale nie musi. Ale chyba będzie sreberko. Chyba będzie. To mi wygląda na srebrny pierścionek, który ktoś sam sobie skrócił, zmniejszył. Jest przecięte i przyklejone. <laughs> Mam srebro, jest. <laughs> Mam pierścionek drugi dzisiaj, a ten jest srebrny. Do następnego. O, a tam widzowie, nowi moi widzowie. Pozdrawiam Was serdecznie. Przy nich wyciągnąłem właśnie 1,5 euro. Do następnego. I patrzcie, co znalazłem znowu. <laughs> Dwójeczka. Ładna, świeżutka, kolejna dwójeczka. Już się robi ciężka skarboneczka. Do następnego. Ale mam teraz srebrną jakąś bransoletkę na nogę. Albo coś takiego fajnego. Ale super. Do następnego.
A teraz takiego dinozauro samochoda znalazłem. Ale fajny. No i jest kolejne euro, świeżuteńkie, zgubione. I do sakiewki. Do następnego. I jest kolejna monetka. Kurde, nie ma za dużo tych monet. Trzeba się nachodzić. Bardzo dużo się nachodzić trzeba. Ale no coś się znajduje. No i słuchajcie, i komuś się rozsypało. Tyle monetek w jednym dołeczku. Nawet nie liczyłem, ile tego jest. Zaraz policzę i się włączę. Słuchajcie, 5,80 w 2, 4, 6, 8, 10, w 12 monetach. No i grubo. Jeszcze patrzymy, czy coś jeszcze jest, ale już chyba wszystko wyciągnąłem. Także do następnego. Jest kolejna biżuteria, ale to jest szajs metal, nie? Ale zobacz, jak się świeci.
Z bazara.
No z bazara, no. Ale jest biżuteria.
Ale jest.
O, nawet buty, kurde, zostawiły. <laughs> Artur ryje. No, ma fajną petardę, zaraz na koniec pokażemy. Karolowi też idzie w zbieraniu kapsli. <laughs> Zobaczcie, taka impreza, że kogoś z butu wywaliło. <laughs> Następne buty już, no. No i dobra, i czas na podsumowanie. I tak to się wszystko prezentuje. Masa śmieci na plaży, masa. Ile miałeś? 5, 6, 6,50, tak? I piąteczki, dwójeczki, jedyneczki. To komplet żeś zebrał. Wszystkie monety dostępne.
Wszystkie nominały.
No, wszystkie nominały. Okulary, kask taki, świecący. I z przodu, i z tyłu.
W nocy.
<laughs> Ale zarybiste. Ile patrzyłeś? 50 euro.
50 euro.
5 dyszek. Zarobione. Wpada. Arturo. 4, 5. Też masz, kurde. Co mówiłeś, że nie masz ty?
No. Najebany jak na kurwa mszy w niedzielę.
<laughs> 4, 5, 5,50.
Ja pierdolę.
To po tyle samo macie.
No.
To jest ściepa na parking.
<laughs> No i biżuteria, i to na sam koniec, nie? Ostatnia ten srebro Budda.
Prawdziwe srebro.
No. Jest tutaj, no musi być, ale jaka grubo ono jest, 925.
Jest taka próba, że...
I jeszcze jakaś osiemnastka jest tu wybita.
Może rozmiar tego pierścionka. Nieważne. Ale śliczna.
Nieważne, bo znalazłeś perfumy.
Ja mam tak, ja to w ogóle dzisiaj. E-papieros cały. A to co? To też jest perfum.
<laughs>
Calvin Klein, ty. <laughs> One Shock. Widać tam coś? Nic nie widać, nie?
Jest to co.
Ale no, ty, jest dużo.
Ja ci podświecę to nagraj.
No właśnie. Da rady? Nie widać. Nie widać, ile jest.
1/3.
Ale no, gdzieś dużo, dużo jest. Tak pod ten napis. Tak gdzieś. Kurde, fajne, fajne. Proszę. A ja tak, e-papierosy, bumbumek, monet najwięcej nazbierałem, ale też znalazłem perfumy, Guessa, całego drinka, gin z tonikiem. A w monetach 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 40. I jednego pensa. Nie jednego pensa, tylko 20 pensów. Myślałem, że to 5 centów jest, dlatego nie nagrałem. 20 pensów. Z Elżbietką. I trzy biżuterie. Trzy biżuterie. Tak dobrze, nie? Trzy biżuterie. To jak to <laughs> odmienić?
3 sztuki biżuterii, ty.
No to mówię trzy biżuterie. <laughs> Trzy sztuki biżuterii.
Ziemia jest płaska, Kopernik to chuj.
<laughs> Weź, bo algorytmy mnie kurde zbanują. <laughs> No i ja mam też jedno sreberko. Tak ono się prezentuje. Hinduskie najprawdopodobniej. Tutaj miedziany pierścionek.
Chińsko-duskie.
Jakie? <laughs> Idź spać już, co? <laughs>
No pójdę.
Jak się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i do zobaczenia do następnych poszukiwań.